Dobry wieczór, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj znowu posłuchajmy fragmentu z Księgi Liczb, tych takich trochę nudnych fragmentów. Rozdział dziewiętnasty, wersety od pierwszego do dziesiątego. Odezwał się Pan do Mojżesza i do Aarona, mówiąc: takie oto jest wymaganie prawa ustanowionego przez Pana, który powiedział: powiedz synom Izraela, aby przyprowadzili do ciebie czerwoną jałowicę bez skazy, która nie ma żadnej usterki i na którą jeszcze nie kładziono jarzma. Ty dasz ją kapłanowi Eleazarowi. Niech ją wyprowadzą poza obóz na teren otwarty i niech ją w twojej obecności zabiją. Niech Eleazar weźmie z jej krwi, niech tą krwią siedem razy pokropi od frontowej strony namiotu świadectwa. Potem niech tę jałowicę spalą w twojej obecności. Spalona ma być skóra, mięso i krew razem z jej gnojem. Niech kapłan weźmie drewno cedrowe, hizop i szkarłat i niech je wrzuci w płomienie, w których pali się ta jałowica. Później niech kapłan wypierze swoje szaty, niech sam się umyje w wodzie i dopiero wtedy niech wejdzie do obozu, ale nieczystym pozostanie ów kapłan aż do wieczora. Również ten, który palił ją, niech wypierze swoje szaty, niech sam się umyje, ale pozostanie nieczysty aż do wieczora. Ktoś czysty niech zgarnie popiół z jałowicy i niech go złoży na czystym miejscu poza obozem. Będzie on zachowany przez synów Izraela w związku z wodą do pokropku, czyli z obrzędem oczyszczenia. Ten, kto zgarnął popiół z jałowicy, niech wypierze swoje szaty, ale pozostanie nieczysty aż do wieczora. Będzie to wieczysty zwyczaj dla synów Izraela i dla obcych, którzy się do was przyłączą. Kochani, ten taki dziwny trochę fragment, który oczywiście dotyczył Izraela. Cóż może dzisiaj nam, którzy nie są Izraelem, ale są Kościołem, cóż on może nam pokazać? Ten, to spalenie jałowicy było ofiarą spalenia za grzech Izraela i osoba, która właśnie zgrzeszy, miała być pokropiona tą wodą, aby być też oczyszczona. Co mnie tutaj dotknęło? Rzeczą oczywistą, że ludzie grzeszą, ale potem przepraszają i pokutują. Wtedy Izrael właśnie musiał złożyć pewne ofiary za grzech. I tutaj też widzimy, że miał być pokropiony tą właśnie wodą oczyszczającą. Ale kiedy w ogóle Pan Bóg mówi o, o kwestii grzechu, to mamy też taką ofiarę, gdzie są dwa kozły.
Jeden jest zabijany i składane ofiary właśnie przed namiotem zgromadzenia, a na drugiego kozła zosta- zostają przekazane wszystkie grzechy i ten kozioł został wygoniony poza obóz. Ale te wszystkie rzeczy, które dzisiaj tutaj czytaliśmy, również dzieją się poza obozem. Bo sprawy w ogóle grzechu mają być poza obozem. Pan Bóg naprawdę podchodzi poważnie do czystości i do świętości swojego ludu. On nie chce, aby jakikolwiek grzech, aby ktoś, kto przychodzi grzeszny, przychodził do zgromadzenia. To wszystko ma dziać się poza obozem. Tam ma być oczyszczony. Ale co więcej, jest tutaj człowiek, który jest wskazany do tego, aby spalić taką jałowicę. Kapłan, nie byle kto, wybrany przez Boga. Ale jeżeli te grzechy mają być położone na taką właśnie jałówkę, to chociaż on zbiera popiół tylko, to Bóg uznaje tą osobę za nieczystą i każe jej się oczyścić, wyprać swoje szaty, umyć samego siebie, ale mówi, że do końca dnia będzie taka osoba nieczysta. I tak samo ta osoba, która spala. Oraz więcej, ma przyjść czysta osoba, nieskażona, pozbierać popiół, popiół spalony w ogniu, bydlęcia, na które zostały przekazane grzechy, i tym samym ta osoba staje się nieczysta aż do wieczora. Tak kiedyś było oczywiście w życiu Izraela. Jest to dla nich, czy był to dla nich nakaz wieczysty. Wiemy oczywiście, że dzisiaj już nie składamy żadnych ofiar. Została złożona jedna ofiara doskonała, która oczyściła z grzechów tych, którzy uwierzą. Ale kochani, no, przez tą śmierć, z ofiarę Pana Jezusa, ale co więcej, przez zmartwychwstanie, oczywiście grzech został pokonany, śmierć została pokonana. Ale jak ona fizycznie teraz została pokonana? Czy w takim razie Pan Jezus, umierając na krzyżu, zmartwychwstając, sprawił, że w ogóle już grzechu nie ma? No nie. Wiemy, że grzech wciąż jest. W takim razie, jak on został pokonany? No został pokonany przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Został pokonany w życiu tych, którzy wierzą Jezusowi Chrystusowi. A to oznacza, że ci, którzy wierzą, odrzucają grzech i z nim nie mają nic do czynienia. Więc w ich życiu ta śmierć została jak najbardziej pokonana.
Ale jest grzech na świecie. I niestety często jest tak, że my mamy do czynienia z tym grzechem, mamy kontakt z tym grzechem. I popatrzmy, jak Bóg podchodził do sprawy grzechu, chociaż została złożona ofiara, ale ktoś dotknął się tego skażenia. Potem w tym rozdziale możemy czytać o zanieczyszczeniu przez dotknięcie się na przykład zwłok i również te osoby są uznawane za nieczyste. Bo właśnie Bóg bardzo poważnie podchodzi do sprawy grzechu. Uważa tych, którzy dotkną się, chociaż przecież święci, kapłani, osoba czysta, ale ktoś, kto podchodzi do grzechu, zanieczyszcza się. Pomyślicie, no to w takim razie jaka ta ofiara Pana Jezusa, skoro ja podejdę do, do grzechu i jestem zanieczyszczony, no to po co ta ofiara? Czyli ona jest nieskuteczna? Oczywiście, że jest skuteczna, ale pamiętajmy, że ona jest skuteczna dla tych, którzy wierzą, dla tych, którzy odrzucają grzech, dla tych, którzy pokutują, czyli nawrócili się i nie chcą mieć nic wspólnego z grzechem. Ona jest dla tych osób skuteczna, nie dla każdego. Kochani, tak ważne jest, abyśmy, którzy deklarujemy, że uwierzyliśmy, nie mieli żadnej styczności z grzechem. Dlaczego? Bo możemy się zanieczyścić. Bo wielokrotnie i sam Pan Jezus, a potem apostołowie, na przykład apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w piątym rozdziale mówi, że odrobina kwasu cały zaczyn zakwasza. Ten kwas oczywiście jest synonimem grzechu. Mówi to apostoł Paweł do zboru, aby usuwać grzech, ponieważ kiedy ten grzech zostanie w społeczności, to on skazi całą społeczność. Dzisiaj taki mamy pogląd, przecież Pan Jezus umarł. Śmierć została pokonana, grzech został pokonany. A ja mam Ducha Świętego i dzisiaj nic mi nie grozi, nie grozi, nic nie może mnie skazić. Jestem już czysty i jestem święty. I o ile wytrwamy i trwamy oczywiście w wierze w Jezusa Chrystusa, w Jego Słowo poddajemy się, to tak. Ale kiedy przychodzi grzech, a my na ten grzech nie reagujemy, taki malutki, delikatny, ach, niepozorny, to my zostawiamy ten grzech. Jak często dopuszczamy właśnie, aby w naszych społecznościach, do naszych społeczności przychodzili ludzie, którzy żyją w grzechu, a my się na to zgadzamy. Różne mamy do tego podejście. Oczywiście przychodzą ludzie, którzy są pełni grzechu, którzy dopiero Poznają, może ich Duch Święty dotyka i przychodzą i chcą wyzbyć się tego grzechu, ale oni chcą się wyzbyć i coś robią. Ale jak wiele jest osób, które przychodzi i żyją grzesznym życiem, mówiąc, no jeszcze mi Duch Święty tego nie zabrał, a może mnie jeszcze do tego wszystkiego nie przekonał. Kochani, jeżeli my zgodzimy się na to, aby był grzech w naszych społecznościach, abyśmy my mieli kontakt z grzechem, to Pismo Święte mówi, że i my zostaniemy skażeni. Czy w takim razie znowu ta ofiara to co? Jest dla mnie nieskuteczna? Kochani, ona jest skuteczna dla tych, którzy wierzą, dla tych, którzy poddają się Słowu Bożemu, czyli odrzucają grzech. Jeżeli my myślimy, że jesteśmy tacy doskonali, tacy święci i już możemy oczywiście z grzechem za pan brat, czy być w, w obecności grzechu, bo nam się nic nie stanie, to niestety, ale zaprzeczamy słowom samego Pana Jezusa, że odrobina kwasu cały zaczyn zakwasza. Jeżeli pomyśleliście, to w takim razie nie możemy być pewności zbawienia. Oczywiście, że możemy i Biblia daje nam pewność zbawienia. Pewność zbawienia mają ci, którzy poddają się pod Słowo Boże. Jeżeli poddajesz się tylko w części, a w części nie, to niestety nie masz zbawienia. Masz pewność potępienia, ponieważ pewność zbawienia jest tylko dla tych, którzy poddają się w pełni pod Słowo Boże. Jeżeli grzech przychodzi, kochani, to nie jest tak, że zabrudzona rękawiczka wrzucona do stosu czystych rękawiczek zostanie oczyszczona. Zawsze będzie tak, że inne rękawiczki zostaną pobrudzone. Każdy wie, że delikatnie zepsuty owoc wrzucony do kosza z dobrymi owocami nigdy nie stanie się tak, że ten owoc nagle ozdrowieje. Wszyscy doskonale wiedzą, że i cały kosz będzie skażony i wszystkie owoce się popsują. To doskonale wiemy. Ale kiedy przychodzi do tego, że grzech przychodzi do naszej społeczności i mamy kontakt z tym grzechem, to myślimy, że nam się nic nie stanie. Myślimy, że ten człowiek na pewno się przy nas naprawi. To on odrzuci ten grzech. Oczywiście on ma odrzucać ten grzech, ale jeżeli my nic nie robimy z tym grzechem, nie zwracamy uwagi, jakie to są grzechy? Grzech obmowy, plotkowania, przeklinania, braku oczywiście ludzi albo wybiórcze bycie w społeczności. A jak wiele dzisiaj osób jest w związkach partnerskich. Żyją ze sobą i uznajemy to za normalne. Kiedyś takie rzeczy były godne potępienia.
Dzisiaj są normalne, a jakimi będą jutro? Jutro nawet wspomnienie tego, że coś mogłoby być nie tak, zostanie potępione. Dlatego tak ważne jest, abyśmy unikali grzechu, odrzucali ten grzech. Popatrzcie się, jak w Starym Testamencie Bóg pokazuje, jak grzech jest dla Niego obrzydliwy. I nawet ci ludzie, którzy przychodzą czyści, mówi Bóg, będziecie nieczyści do końca dnia. Bo Bóg wie dokładnie, że kontakt z grzechem zawsze oddziałowuje na człowieka. Zawsze robi tam jakieś spustoszenie. Dlatego mamy się oczyszczać, uświęcać. Kochani, ofiara Pana Jezusa jest doskonała, jest święta i oczywiście wystarczająca. Ale przypominam, tylko dla tych, którzy wierzą Jezusowi Chrystusowi. Bo Bóg zbawił świat, posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby każdy, kto w Niego uwierzy, Jemu uwierzy, każdemu słowu podporządkuje się, będzie zbawiony. Ale w Słowie Bożym jest wyraźnie, że odrobina grzechu spowoduje, że cała społeczność będzie żyła w grzechu. Jeżeli myślimy, że nas to nie dotyczy, jeżeli myślimy, no ja wiem, tamci jeszcze są grzeszni, oni żyją w grzechu, ale ja jestem święty, ja z tym nie mam nic wspólnego, ja tam ich zostawiam, ja tam nawet z nimi się nie spotykam, nie, nie rozmawiam. Może nawet zwracałeś uwagę, czy im, czy starszym w zborze pastorowi na to, że jest grzech, nic się nie dzieje i myślisz, no ja już zrobiłem wszystko, a teraz niech tamci się tym zajmą, mnie to nie dotyczy, ja wiem, że jestem święty, ja wiem, co jest dobre, a co jest złe, ja się nie zainfekuję. To niestety, drogi przyjacielu, mówisz, że Pismo Święte kłamie. Jak w ogóle możesz powiedzieć, że ty się z nimi nie spotykasz? Ty nie masz z nimi nic do czynienia. Jeżeli jesteście w kościele, to waszym obowiązkiem jest być razem, razem w relacji. Więc już tym grzeszysz, że nie spotykasz się z innymi, że wybierasz sobie, z kim możesz się spotkać, a z kim nie. Ja wiem, że nie wszystkim musimy z wszystkimi się zgadzać, że nie wszyscy mają ten sam pomysł. Ja wiem, że są ludzie starsi i są młodsi. No, ciężko, żeby wszyscy ci młodsi z, z tymi starszymi się zawsze spotykali. Ale nie może być tak, że my w ogóle się nie spotykamy, my nie mamy z sobą kontaktu. A jak mamy kontakt, to zawsze i na nas ten grzech ma wpływ i zawsze nas zainfekuje. Kochani, podejdźmy do tego poważnie, bo Słowo Boże wyraźnie nas ostrzega. Lud Izraela miał się podporządkować. My dzisiaj myślimy, nas już nic nie dotyczy. My już wszystko mamy zrobione. Dla nas tylko i wyłącznie łaska. A kochani, co z uświęceniem w takim razie? Czy Duch Święty, który w nas mieszka, jest zadowolony z tego, że wokoło jest grzech, że my pozwalamy na ten grzech. Bo co? Bo już coś powiedzieliśmy? Jesteśmy usprawiedliwieni? Kochani, niestety nie. Zostaniemy potępieni. Wyraźnie o tym Słowo Boże mówi. Uwierzmy w końcu. Miejmy pewność zbawienia, ale też bądźcie pewni potępienia dla tych, którzy nie uwierzą i nie poddadzą się Słowu Bożemu. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, życzę dobrej nocy.